Sebastian Walukiewicz oraz Jakub Piotrowski opuszczą zgrupowanie reprezentacji Polski. Trener Michał Probierz przekazał nam informacje dotyczące zdrowia obu zawodników. Sebastian Walukiewicz zmaga się z infekcją dróg oddechowych i będzie musiał kontynuować leczenie w klubie. Takie informacje dostaliśmy, które opisują nam stan zdrowia Sebastiana Walukiewicza. Stoper reprezentacji Polski grał we wczorajszym meczu z Portugalią do pierwszej połowy, ponieważ w drugiej został zastąpiony przez Kubę Kiwiora. W przypadku Kuby Piotrowskiego diagnoza od sztabu medycznego jest prosta. Uraz mięśni przywodzicieli i stąd decyzja o opuszczeniu zgrupowania przez Kubę Piotrowskiego oraz Sebastiana Walukiewicza. A waszym zdaniem, czy te dwie twarze przyniosłyby coś na mecz z Chorwacją i czy mamy ogólnikowo szansę na trzy punkty z reprezentacją Chorwacji? Dajcie znać w komentarzu i zaobserwujcie ten profil po więcej.